Alleluja. To jest moje wyzwanie języków, wyzwanie modlitwy na językach. I tak jak jest napisane w Dziejach Apostolskich, rozdział drugi. Nie będę długo, bo chcę się modlić i modlę się, aby to wyzwanie poszło jak burza, poszło po całej Polsce, poszło ktokolwiek ma uszy. Kiedy dzień Pięćdziesiątnicy się w pełni nastał, zgromadzeni byli wszyscy oni, ci ówcześni tam, i nagle przyszedł dźwięk z nieba, jakby takiego poruszającego się mocno, potężnego wiatru i wypełnił cały dom, gdzie oni byli zgromadzeni. I pokazały się jakby takie rozszczepione języki, jakby z ognia, i one y, spoczęły na każdym z nich. Pamiętajcie, każdym. Obojętnie co kto głosi dzisiaj, na każdym. I każdy z nich ponownie wypełniony został Duchem Bożym. I zaczęli mówić w innych językach, tak jak Duch Święty dawał im wypowiedź. Chwała Bogu za to. I więc niech ta, to wyzwanie języków się zacznie. pięć, dziesięć, dwadzieścia, ile wam Duch Święty będzie prowadził. I niech Duch Święty poprowadzi, niech Duch Święty wylewa moc Ducha Bożego na każdego z nas, napełni nas, przepełni nas i da nam świeże objawienie, da nam rzeczy, żebyśmy zobaczyli w każdej sytuacji, da nam pomysły, da nam wgląd duchowy, da nam prosperowanie, da nam walkę duchową, uwolnienie od demonów, uzdrowienie, cokolwiek potrzebujemy, wypełnienie obietnic. Kira baba baba ba, kiro ro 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 ra, tura ra kara ba la la la, kira ra ra ba la la kara ba ka, ura ra sha ta ka, pata ke ke pe ke she shaka pata, poka ta ta pa ka de pe he, tika ta ta tu shaka ta ta ke, poko ra pa, tika para pashta la karaba, tiro koro boko ra ba ba be, idere be re be ka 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 de sha, kito to ho ba ta le ke paraka. Kukurabalale, urabalalabaka, kurabababa shire kerebe, tira karabalala, kurabababa karababa, kukababa shika baba leke, padala karabalaka, kita tatutu kuabate, poku abate te bewa de, moshta kamane shahaba, lidera karabala sha, kupate lepeke te pasta, kipate, tide pakate te kuka de pekuabate, tapate shapakana nakwa, ti pakatisha, stepakati pishta pake, kike pak pakate, upopoko apate, peditike de balaleshta, kike habalalebe, hebukura baba baba baba, eitata pakate titusha.
Kiruru ashtilelaka baledetaka baleleba buwa shabalake tidararasta Rushta kapate de pekere pekere da tushta take kete tushta da karada Kita pada karabaleleke puro karabaditeke kokore kere shtaka bala ndile shtala bakarara Ismatri shtepakare teko echishabalikti bate chishabate Klidu votate poka divan shimbanda andia sha Opa stila kapa tista tista karapoko Ke petete chishtana na ke para shtala kapa Istale benukara mushta kerikeba tishta Pite koshta vidista kapokuata Kukura hetishta pakarapa Ito te chishakarabeke Kura koshtala kabaleshta Hide balara karabade Kiri barashtala mokole mlekarashta Kukarabade Ushtala karabala le kiri do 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 bokarada Kira boro boro rushto Kira balala la ka kare kiri do Ukuraba ira balala karabala Dudushta la karabade Akeci shakam puksht hamani chishta patati pishat Kavachisha poko te chishmahate Kupri kita kashtala kumukateka Kutere mak adish abalekta nambalu umba Jastan nukumanashna hamakdesh Ushtned balale kisha badat kusht Pishtala karabadi shabalaku Kak rubulebe stil borema Ushtala balale kere balabala Ke para pakara pala palaka Ora balala balala shtala paka Koro pote che makni pokishtaka bastala Por plista pakumba dishtahwa Duhamba shteke lebele kere dashta Kikera pakari pete to choshtaka Oshtala pakara pe Kibri aborushtala manadaka Tiro kora pate te chishtoro kora pada Tita kora poro kora pe Kite de kura shtidiko Arabala la bakora Tiro do bokora balere ke Kide da balala la balako Rishtele kere do Kita ra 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 Ura bekere de balaka Ira Orobushtala la karabale Kurebele bekere bere kerabara Korobo koja shabala karabale Tiro bolo korabale kere mana Kurobo bobo shtala bakara balere Kire balo kola balere kara Burudu kola bala bale kere de Tiro robo koshta karabalaka Ismata da pokure tishla karabale teke Hikere pakarabalarabaka, usztala karabalala. Karabalalere. Kikorobokorabalaloko, mashtalakuwa. Kugigerabalalaku, mararara karobororeshta. Kitaro horabalala stalakorabalalaka. Kidodo korabalala kirire. Koroboloshte korobolala. Untede testiste karabalele kiredushta. Kitara balate kiredo. Itete shakarabaleke. Itara palete kereboludu karbalele kurata testo. Kiba istalabaluku. Terabalaka irobolo korabalele kru. Kirigere bale edu stala karabale kirebere. Karabale korabalele ke. Itatastara karabala. Dajmy Panu Bogu chwałę za to, co Pan Bóg będzie robił. I tak jak mówiłem w zawołaniu o ten czas, żeby spędzać dziesięć, pięć nawet minut, zacząć od tego i później to rozwijać na godziny nawet. Może się na językach modlić wiele godzin. I tak jak Słowo Boże tutaj mówi, że y, Duch Boży, który rozdziela dary, i tak jak czytamy w drugim rozdziale y, Dziejów Apostolskich, każdy był ochrzczony w Duchem. I oczywiście no, może być ochrzczony w Duchu, ale my musimy tych języków używać na każdy dzień. A nie ma lepszego czasu jak teraz. Wierzę, że Bóg będzie mówił do każdego z nas. Wierzę, że Bóg będzie objawiał rzeczy. Wierzę, że Bóg będzie robił wielkie świadectwa i finansowe, i wszelkie inne. I tak jak jest tu napisane, aby interpretować. Także to jest tylko fragment, a wierzę, że niech to będzie zawołanie, niech to będzie coś, co pobudzi was do modlitwy samych. Kto potrzebuje chrztu Duchu Świętego, niech Bóg wam udzieli z Ducha, niech Bóg wam udzieli w chrztu Duchu Świętym tego samego, którego mieli apostołowie, tego samego, który spoczął na apostołach i na innych wierzących. Dzisiaj na dziesiątkowcach charyzmatykach. Więc i módlmy się do Pana Boga, aby Pan Bóg nam dał nam interpretację. Niech te języki, które mają być interpretowane, niech dadzą, niech będą interpretowane. Niech Duch Święty da nam je zinterpretować. Jeżeli nie mamy, ktoś powie, nie wiem jak interpretować, nie rozumiem, albo nie ma może daru interpretacji, niech Duch Święty udzieli teraz w imieniu Jezusa Chrystusa. Módlmy się, tak jak powiedziałem wcześniej, a Pan Bóg na, nam da z darów, prawda, bo jeżeli prosimy Boga o jakąś rzecz, czy Bóg nam da co innego, jeśli ktoś prosi, tak jak tam jest napisane, parafrazując, prawda? I niech Pan Bóg nam udzieli interpretacji. Niech Pan Bóg udziela nam prosperity, prosperowania, niech Pan Bóg udziela nam daru potężnej wiary, niech Pan Bóg udziela nam wszystkich innych darów, które są potrzebne, proroctwa, czynienia cudów, rozsądzania duchów, różnego rodzaju języków i również ich interpretowania, walki duchowej, robienia uwolnienia od demonów i ponadnaturalnego prowadzenia, bo ci, którzy są prowadzeni przez Ducha Bożego, są dziećmi Bożymi.